Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim i samca Alfa kanale w czwartkowej renowacji. Słuchajcie, chcieliście starter z Britechester? No to macie starter z Britechester. Powiem Wam, że nie wiedziałam, jak się do niego zabrać. Kompletnie nie wiedziałam, bo jest ogólnie... Och, na zdrowie Covidku! Covidek pozdrawia. Właśnie mu się kichnęło. Ponieważ ogólnie ten starter, no cóż, taka bryła, po prostu prostokąciak i na tym koniec. A bardzo chciałam, żeby był podobny do otoczenia. Więc się trochę nagłowiłam, trochę nakombinowałam z kolorystyką przede wszystkim. Bardzo mi się podoba ten odcień okien oraz drzwi, które właśnie dochodzą w dodatku uniwersytet. Więc tak, dzisiaj mam dla Was starter na samej podstawce i uniwersytecie. Powiem Wam, środek jest bardzo, bardzo biedny. No ale słuchajcie, no studenci do najbogatszych nie należą, więc nie ma co narzekać, tylko, że tak powiem, wprowadzać się i powoli wraz z jakimiś zarabianymi pieniędzmi rozbudowywać ten domek. Jakby co oczywiście jest do pobrania u mnie w galerii, czyli irse88. No jest to starter for students, czyli nazwa, no powiedzmy, żadna wyszukana, pewnie z jakimiś drobnymi błędami, bo literówki to jest moja specjalność. W każdym razie, słuchajcie, no robi się ciepełko, robi się bardzo ciepełko, jeżeli chodzi o Simsy, ponieważ, no nie oszukujmy się, od wczoraj można pobrać nową kolekcję. Nie obyło się bez bugów, tak, więc słuchajcie, jak coś się tam dzieje, piszcie od razu do supporta, bo no od czegoś oni są, dostają dzięki temu pensję i trzeba, no cóż, no muszą pomagać, no wyjścia nie mają, no proszę was. Chyba że będziecie tak jak ja z trójką cały czas odsyłani do jakichś dziwnych forów i dziękujemy i nie oszukujmy się, trójka nie jest dla nich już priorytetem. Ale słuchajcie, skoro od 18 października ma być czwórka za darmo, podstawka, to mnie to tak pachnie przygotowaniami do piątki, bo owszem, oni tam obiecują, że będą jak najbardziej rozwijać dalej czwórkę jeszcze przez kilka lat. No zobaczymy te kilka lat, czy to jest 2 lata, czy rok, czy trochę więcej niż rok, bo zresztą to było jakiś czas temu mówione, więc kto wie, czy w przyszłym roku no nie zawita piątka, tym bardziej, że no cóż, jest ten tytuł zarejestrowany na PlayStation choćby. Tak, na najnowszą generację PlayStation 5, która już też taka super młoda nie jest. Mimo tego ja poluję na piątkę i poczekam sobie na drugie wydanie konsoli, kiedy będzie trochę lepsza niż obecnie. Przynajmniej tak sobie to tłumaczę.
no cóż, bycie cebulą i po prostu oczekiwanie na jakąś super lepszą ofertę. No, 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 no. Zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie, no ja się piątki trochę boję. Serio trochę się boję, bo patrząc, jakie są ogólnie błędy teraz w czwórce, to ja mam nadzieję, że piątka nie będzie takim kolejnym potworkiem w stajni IE. Bo w każdym razie chciałabym też bardzo, żeby piątka była połączeniem dwójki, trójki i czwórki, czyli nie, mnie osobiście wygląd czwórki pasuje. Pasuje mi też bardzo budowanie, ale kochałam otwarty świat w trójce, no i te relacje simów z dwójki też były fantastyczne, naprawdę się postarali. O, tym razem kto kichnął? Mistrz Shifu i oczywiście zasmarkała mi cały komputer. No bo czemu, słuchajcie, nie? W każdym razie tak, dawajcie znać w komentarzach, czego od piątki byście oczekiwali, bo ja na pewno mniejszej ilości błędów. I z tego już bym była zadowolona. Oczywiście zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Bardzo dziękuję nowym subskrybentom. Sporo Was ostatnio doszło i bardzo mi z tego powodu fajnie. Samcowi też. Więc wiecie, ja i samiec jesteśmy bardzo zadowoleni i bardzo wdzięczni. W każdym razie, cóż, będziemy się słyszeć prawdopodobnie w sobotę, bo chyba zrobię jakąś renowację apartamentu. No bo słuchajcie, czemu nie? Trzeba nowy kit, jakby nie patrzeć, rozgrzać. No nic, trzymajcie się w takim razie, buziaki. Pa, pa.